Cześć, nazywam się Krzeszewski Marcin i od czasu do czasu przyjmuję zlecenia budowy pieca chlebowego na przykład. Chciałem Wam pokazać jedną z moich realizacji. Zapraszam na materiał. Mamy piec w takiej wsi. Fajna infrastruktura, postaraliśmy się to wkomponować właśnie bardzo blisko kuchni letniej. Tutaj jest wejście. Okno z kuchni letniej wychodzi bardzo blisko pieca, można je otworzyć i podawać rzeczy tutaj. Fundament został zrobiony z bloczków betonowych pełnych. Ja bym jeszcze wykonał je ażurowo, niestety nie było mi podczas wykonywania. Zbrojona jest płyta fundamentowa i na płycie już zaczynamy budowę pieca. Najpierw na fundamencie przygotowujemy pierścień z gliny i słomy i piachu. Pierścień wsypujemy piasek, wykładamy na nim butelki jako izolację, żeby nam ciepło pieca nie uciekało w fundament. Posypujemy to piaskiem, drobniutkim piaskiem, potem ładnie poziomujemy. Jak już będzie wypoziomowane, to układamy cegły. Krawężnik też został podlepiony lepiej, żeby złapać ten piasek. Wykładanie cegieł to bardzo, bardzo precyzyjna robota. Należy je układać bardzo dokładnie i równo. Dokładam trochę gliny, żeby te cegły złapać, tak żeby się nie przesuwały. Wyznaczamy elipsę i w obrysie tej elipsy usypujemy taką babkę z piaskiem. Babka z piaska to będzie, z piasku to wewnętrzna komora pieca. Jej wysokość jest też obliczona dokładnie, to jest chyba 70% szerokości elipsy. Urabiamy już następną mieszankę gliny, a tutaj jeszcze ostateczne kształtowanie babki z piaskiem. Też wymierzenie odpowiedniej lokalizacji dla drzwi, drzwiczek. I drzwiczki już mogą powolutku być usytuowane, wypoziomowane, złapany pion właściwie. I dopychamy za drzwiczki piasek. Obkładamy babkę z piaskiem gazetami najlepiej. Tutaj w tym przypadku tekturami, takimi cienkimi, namoczonymi. I możemy już pomału albo i szybciej obkładać całość warstwą akumulacyjną, czyli dużo piachu i część gliny.
Ta wersja miała mieć komin, wyprowadzenie spalin wstecz, więc komin też na tym etapie należy zamontować. Tutaj takie drobne poprawki przy kominie, wykończanie. I to byłby koniec dnia pierwszego. Dzień drugi. Kontynuacja budowy pieca, ale tutaj właściwie zajmiemy się zakładaniem warstwy jeszcze akumulacyjnej wokoło drzwiczek i na rurę wydechową, żeby też nie położyć bezpośrednio na rurę warstwy izolacyjnej, która składa się głównie ze słomy. Ta słoma mogłaby od temperatury zostać właśnie spalona albo utleniona, ona by się nigdy nie zapaliła żywym ogniem. Teraz czas nakładać warstwę izolacyjną, czyli glina i duża, duża ilość słomy. Ta warstwa izolacyjna ma w tym przypadku tego pieca jakieś 15, niekiedy 20 nawet centymetrów, tak żeby to ciepło, które zostanie zgromadzone w warstwie akumulacyjnej, jak najdłużej się utrzymało, żeby można było wypiekać może nawet 2 lub 3 wsady bochenków z chlebem. Więc kształtujemy już taką ostateczną formę pieca, taką zewnętrzną, i nakładamy na niego warstwę tynku wapiennego, ale takiego gliniano-wapiennego, żeby było delikatne przejście z gliny na wapno. Na tą warstwę tynku wapiennego, gliniano-wapiennego nakładamy warstwę tynku typowo wapiennego. Ten tynk wapienny to już jest bardzo cieniutka warstewka, od milimetra do kilku milimetrów i taką warstwę możemy już delikatnie szpachelką plastikową wygładzać. Wygładzenie też zatyka pory, więc sprawia, że taka warstwa jest mniej przepuszczalna dla, no w tym przypadku akurat śniegu topiącego się, ten, który może osiąść razem z dużym wiatrem przywiany na piecu. Ja nigdy nie polecam wyjmować od razu piasku, ponieważ taka duża konstrukcja może się zapaść, ale w tym przypadku zrobiliśmy taką próbę, żeby rozpalić w tym przypadku akurat trochę słomy. Tak, żeby zobaczyć, czy komin odprowadza dobrze spaliny.
Dobra, mamy pierwsze rozpalanko.
I bardzo ładnie to się sprawdziło. Niewielkie przepalenie nie szkodzi, ale nie można przeginać. Ok, wkładamy piasek zaraz z powrotem i możemy wygładzać piec.
Drzwi zostają wyczyszczone, ale można to zrobić później. Tak on wygląda. Jego jest dosyć dużym piecem. Będzie tutaj pieczony chleb regularnie. Też fajne sklepienie wyszło poprzez zastosowanie tektur, a nie gazet. Gazet nie było, więc zastosowaliśmy tektury namoczone. Mi się ta faktura podoba, nie wygładzamy jej. Piec został wstępnie rozgrzany, tylko delikatnie opalony, żeby podsuszyć glinę. Tutaj jest taki fragment, który ma czerpać właśnie dym, ogień, żeby nie wychodził on drzwiczkami. Oczywiście jeśli się napali zbyt dużo, zbyt mocno, to będzie drzwiczkami dymił. Ale okopcone piece nad drzwiczkami to charakterystyczny widok. Myślę, że to nie będzie przeszkadzać, a nada nawet takiego rasowego stylu. Tutaj zastosowałem jeden z takich fajnych myków, które lubię. Jest miejsce na słoik. Słoik taki 900 ml, w którym można trzymać zapalniczkę, tudzież zapałki, jakąś rozpałkę. Piec został wykończony tynkiem wapiennym w tej chwili. Będzie zagładzany jeszcze na dniach, jakby w ramach, w miarę schnięcia jego będzie go można zagładzać, żeby uzyskać taką powierzchnię jak tutaj. O, nie ma co dotykać, bo... No i tak, ławy fundamentowej narożniki zostały zaokrąglone. Bardzo fajnie też wyszło. To będzie można wykafelkować ewentualnie, no i oczywiście otynkować też, żeby kolorem do pieca się zbliżyć. Oczywiście taki piec można pomalować farbą wapienną, wapno i woda, dodając różnego rodzaju pigmenty. Można też oczywiście coś tam na nim namalować. Nie ma z tym problemu. Nie łączyłem się z piecem ze ścianą, ponieważ jest to dobre miejsce na przechowywanie łopaty do wyciągania chleba, tudzież jakiegoś pogrzebacza. No oczywiście na dole jest skład opału, teraz to jeszcze <laughs> narzędzia i resztka materiałów budowlanych. Piec jest gliniano, to jest glina, piach i wapno i woda. Drzwiczki są żeliwne, masywne, wąsami zakotwione w warstwie akumulacyjnej pieca. Potem idzie warstwa izolacyjna. Akumulacyjna w tym przypadku ma około 12 cm. Jest duża, dlatego że tych chlebów tutaj będzie pieczone więcej. Ja bym proponował też w czasie schnięcia, gdyby dochodziło do skurczów, pęknięć, ja tutaj od manewrowania drzwiczkami, to trzeba to zaciskać i zamykać takie przerwy, ale one i tak będą powstawać, ale nie przeszkadzają one w funkcjonowaniu pieca, że to może być piec przecież bez drzwiczek też, ale drzwiczki właśnie fajnie Fajnie robią robotę, oczywiście trzeba je umyć. <laughs> No i tyle. Jestem ciekaw, jak się to Wam podoba. I to było 2 dni roboty, właściwie pełne, od rana do wieczora dla 4 osób. Materiały, wszystko było przygotowane na miejscu. Więc no, jestem ciekaw, co myślicie o takiej infrastrukturze kuchni letniej, zewnętrznej. Tu będzie jeszcze wykafelkowane, płytki tutaj pójdą. A tutaj jest ogródek i staw. Także bardzo, bardzo fajne miejsce. Zapraszam na stronę internetową permaprojekt.pl do działu usługi, gdzie możecie poczytać i zgłosić zainteresowanie budową właśnie takiego pieca w waszej przestrzeni. Zapraszam do kontaktu. <laughs> Hej.